Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Dziś e, dołączy do waszej klasy nowa uczennica. Zapraszam.
Hej, hej, dzie- hej, nazywam się Serpej. Serpej Yellow, jestem siostrą Jasmine Yellow, Alice Yellow, no i Erekty Yellow.
Dobrze, e, usiądź obok e, Elektry.
Czyli mojej siostry.
Dobrze. E, dzisiaj będziecie pisać sprawdzian, e, ponieważ e, jest to wymagane, więc będziecie pisać już kartki rozdałam z Jasmine. No i e, zaczynamy. Więc tak, podpisujemy się. Starczy. Tak. I e, pytania są proste, ale trzeba pomyśleć troszeczkę, żeby dobrze odpowiedzieć, bo czasami są no, niezbyt, em, niezbyt logiczne. Specjalnie tak układałam i będę zaraz wam dyktowała. Mam tutaj w komputerze już wszystko wyświetlone i będzie ok. Pisz, pisz, pisz. Dobrze, teraz piszcie pytanie pierwsze. Pytanie pierwsze, czyli jedynka.
Dobrze.
Co, y, co powoduje, że y, liście są zielone? I pisz, piszcie same odpowiedzi. Co powoduje, że liście są zielone? Następne pytanie. E, dlaczego zwierzątka, niektóre zwierzątka chodzą spać na zimę? Czyli zapadają w sen zimowy.
Baja tam nic. Moja mama?
Czyli dwójka.
Twoja mama?
Następne pytanie. Następne pytanie. Dlaczego? Dlaczego robiliśmy zielnik?
Wszyscy napisali?
Jeszcze nie, jeszcze nie, no bo...
A to koło tutaj.
Już wszyscy.
To koło tutaj. A to jaki tutaj?
Dobrze, oddajemy sprawdziany. Oddajemy sprawdziany. Już. Natychmiast.
Ale jeszcze musimy napisać.
Ale już czas minął.
Szybko napiszemy.
Czas minął, rozumiecie, co to znaczy? Zbieram. Jasmine też pozbieraj.
Tutaj są sprawdziany z piątego rzędu.
Następnym razem nie ma. Powiem, oddajemy, to oddajemy. Zaraz je ocenię. Oceniam.
To to już.
Dobrze. Sprawdziany poszły dość dobrze, ale teraz je rozdam. Tak. Cztery.
Mm.
I zapomniałam powiedzieć, ale teraz mówię, nie ma poprawek.
Mm.
Czy wszyscy są zadowoleni? Kto nie jest zadowolony, ręka do góry. Dobrze, e, poprawisz to innymi ocenami, tak?
Dobrze, więc teraz, yy, teraz yy, możecie troszeczkę pogadać sobie, ale ciszej, tak? Bo ja tutaj muszę wasze wyniki wbić do komputera. Pisać.
Mhm.
Dobrze. Już pogadaliście?
Mhm.
To oddajemy sprawdziany. Chyba że chcecie je wziąć do domu.
Ma, ale to jest szkoła z internatem.
No, w sensie do, do pokoju swojego.
Mhm.
No to możecie. Oj, ostrość. Ostrość.
Przepraszamy, ale ostrość nie chce nam się łapać.
Ostrość. O, już. Powoli. Ostrość. Potrzebujemy ostrości. O, teraz jest. Teraz nie ma. No nie, dobra.
Dość ostrość nam się nie chce łapać. Przepraszamy.
Dobrze, już jest wszystko ok, bo jest pod innym kątem. Chciałam tak, ale niestety nie wyszło. E, dobrze, więc... Dobrze, wychodzimy z sali. Sprawdzian.
Możemy zabrać, możemy iść do pokoju.
Tak, już macie koniec lekcji.
Idziemy do
Tak. Dziękujemy za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że się podobało.
No i drugi będzie.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i następna część będzie za momencik. Pa, pa!